Gama przyczepianych opryskiwaczy Aeris H firmy AGROLA ze zbiornikami o pojemności nominalnej tysiąc lub tysiąc pięćset litrów i pomocniczym strumieniem powietrza, przeznaczona do wykonywania zabiegów ochrony roślin w uprawach rzędowych. Opryskiwacze standardowo wyposażone w zbiornik trzybryłowy składający się ze zbiornika głównego na ciecz roboczą, zbiornika na wodę do mycia rąk i zbiornika do płukania układu. Belka polowa rozkładana hydraulicznie niezależnie prawa-lewa strona, podnoszona hydraulicznie, wyposażona w układ poziomowania z hydrauliczną korektą przechyłu. Pomocniczy strumień powietrza wytwarzany przez wentylator promieniowy o średnicy pięćset pięćdziesiąt milimetrów z obustronnym zaciągiem powietrza i wydajnością jedenastu tysięcy metrów sześciennych na godzinę. osiem lub dziesięć rękawów powietrznych zakończonych dyfuzorami z dwoma obrotowymi mosiężnymi oprawami rozpylaczy. Szerokość robocza około siedem i pół metra. Przekładnia dwubiegowa. Możliwość ręcznej regulacji rozstawu, położenia i kąta każdego z dyfuzorów. W wyposażeniu standardowym znajdziemy sterowanie elektryczne A R A K, zawór elektromagnetyczny dwusekcyjny z pulpitem, posiada funkcję włączania i wyłączania oprysku i manualnym zaworem regulacji ciśnienia umieszczonym na opryskiwaczu. Standardowo wyposażony w pompę Annovi Reverberi o wydajności już od stu szesnastu litrów na minutę. Opcjonalnie opryskiwacz możemy doposażyć w komputer Bravo sto osiemdziesiąt S, oświetlenie robocze L E D i eżektor do zasysania rozrobionych środków ochrony roślin. Szukasz podobnej maszyny? Odwiedź nas. Wola Różaniecka dwieście trzydzieści trzy. Frampol ulica Gorajska, przy rondzie. Lub zadzwoń. sześćset cztery sto piętnaście sześćset pięćdziesiąt dwa lub pięćset jedenaście zero czterdzieści dziewięć czterysta czterdzieści. Pełna oferta na w w w kropka agrostal kropka com kropka p l.